Dzień dobry Państwu, dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem porozmawiamy sobie o czymś, o czym ostatnio było trochę głośno, a mianowicie o czymś takim jak mowa nienawisci. Sama mowa nienawisci jest to oczywiście termin bardzo płynny, bardzo niezdefiniowany i tak naprawdę nikt nie wie, czym ona jest i o to właśnie tu chodzi. Jeśli się takiego kaczana wprowadzi do prawa, no to stwarza się taką sytuację, że o tym, co jest mową nienawisci, albo to, co obraziło kogoś lub nie, nie decyduje nawet sam potencjalnie obrażony lub nieobrażony, ale decyduje urzędnik i jego interpretacja. A sami dokładnie wiemy, że sam urzędnik nigdy nic ze swojej pracy, do której został przydzielony, samodzielnie nie zrobi, chyba że zostanie poinstruowany przez ludzi z organów rządzących. Jedyną rzecz, jaką urzędnik samodzielnie zrobi, to bierze łapówkę, ale swojej pracy nigdy nie będzie wykonywał samodzielnie i robi wszystko, żeby unikać jakiejkolwiek odpowiedzialności za swoje uczynki. To jest jedyna, największa umiejętność poza braniem łapówek, jaką posiadają urzędnicy, przynajmniej w dużej części populacji urzędniczej na całym świecie. Dlatego urzędnik będzie, jeśli pozwolimy na tą mowę nienawisci, żeby zagościła w naszym systemie prawnym, urzędnik będzie bardzo dyspozycyjny do swoich przełożonych, bo zawsze jest, i będzie orzekał tak, jak oni chcą, czy tutaj ktoś został obrażony i tak dalej, i tak dalej, i jak należy go pokarać. Jeśli zależy nam na naszej swobodzie mówienia tego, co myślimy, czujemy i to, co nam się wydaje, powinniśmy wszystkich polityków i organizacje, jakie promują taki kaczan jak mowa nienawisci, zwalczać u samego zarania i nie pozwalać czemuś takiemu rosnąć. Jeśli nie jesteśmy w stanie tego zrobić, to wolność wypowiedzi stracimy, a urzędnik dyspozycyjny wobec kasty rządzącej będzie decydował, co i kiedy nam wolno powiedzieć, a może już niedługo nam nic nie będzie można powiedzieć, tylko trzeba będzie powtarzać oficjalny przekaz medialny. Dlatego mówię, jeśli nie będziemy oponować tych, którzy pod płaszczykiem ochrony pokrzywdzonych przez mowę nienawisci chcą nam zrobić raj na ziemi, to niedługo nie będziemy w stanie nic powiedzieć i będziemy w dużym problemie. Niestety jest to smutna prawda, o której musimy cały czas zdawać sobie sprawę, że obecnie władza na razie jeszcze nie chce tak wprost pałować, nie chce wprost zabijać, prześladować, stara się pod pozorem dobroci i dbania o wszystkich innych z jakichś tam grup istniejących lub nieistniejących dbać o nasze bezpieczeństwo i nasze dobre samopoczucie, oczywiście zamykając tym, którzy się tej władzy nie podobają, gęby właśnie pod pozorem ochrony wszystkich i wprowadzania dobroci i lowciowania się.
I na tym właśnie polega rola tej mowy nienawisci wpisanej w prawo. I ciągle jeszcze powtarzam, dlaczego to jest tak niebezpieczne, ponieważ sama definicja mowy nienawisci de facto uściślona nie istnieje, dlatego można to rozumieć, jak się chce, i każdy, jeśli wpadnie w ten młyn obłędu mowy nienawisci wpisanej w prawo, tak jak w niektórych krajach to jest, może w ciągu jednego dnia od bohatera do zera albo od bohatera do przestępcy z powodu tego, że jakiś urzędnik doszedł do wniosku, poinstruowany z góry oczywiście, że ktoś taki popełnił jakieś straszne wykroczenie, obrażając nawet coś, co nie istnieje. Dlatego, moi Państwo, musimy oprzeć się i odeprzeć polityków, którzy wprost mają na swoich sztandarach mowę nienawisci i walkę z nią. Niech sobie walczą z tym w swoich głowach, ale nie w naszym życiu i nie w naszym prawodawstwie. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.